O kurde.
Tu jest sreberko, pierwsze w tym roku.
Chyba, moi drodzy, doczekałem się konkretnej monety. Słuchajcie, tu jest coś dobrego. Ja to w międzyczasie nagram na telefonie. Ciekawe, kto to zrobił takie coś. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania, moi drodzy. Słuchajcie, we wtorek zadzwonił do mnie Dawid. Dzisiaj mamy niedzielę, czyli parę dni temu, że jest takie jedno pole, które, na które ma pozwolenie, ale trzy lata nie mogliśmy na nim kopać, ponieważ było tam chaszcze, nic nie było narobione na tym polu. Dwa metry wysokości, jakieś krzaczory. Okazało się, że teraz zostało to pole zaorane, a to jest fajne, fajne, bardzo atrakcyjne miejsce, ponieważ obok pola, w którym szukaliśmy, w sumie znaleźliśmy szesnaście rzymków. Jak widzicie, tam w oddali jest pole zielone, zasiane tam już szesnaście rzymków znaleźliśmy, a tu już mamy zaorane pole. Co jeszcze z takich ogłoszeń parafialnych? No, mam nadzieję, że Wam się podobał ostatni filmik. Dajcie znać pod komentarzem, w komentarzu, czy, czy Wam się ten film podobał. Link macie w opisie tego ostatniego filmu. No to cóż, czekam na Dawida i widzimy się na, przy pierwszych dołkach. Jest i Dawid, więc idziemy po Rzymki. Tak?
Tak, cześć.
Cześć. No dobra, pierwszy sygnał wykopiemy na żywo, dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Zobaczymy, czy wykopany. Teraz tylko zlokalizujemy. No dobrze, pierwszym sygnałem będzie folia, coś aluminiowego. Zobaczcie, pojawiła mi się monetka. Ale to szczerze, to jakiś współcześniak, no pewnie. dwadzieścia centów. <laughs> No dobra, pierwszą monetkę zaczynamy totalnym współcześniakiem. Zobaczmy, jaki zacny rocznik dwa tysiące sześć. Dobra, jest pierwszy moniak. Bardzo ładny, silny sygnał, trzydzieści trzy. Och, mamy piękną plombunię. Jest plomba. Stadtgut Anerkannte Reich Narch.
Z taką literką B sto czterdzieści pięć. Dobrze, mamy taki, taką plombę. Super. No mamy tutaj pozostałość po łyżeczce, łyżce. Raczej nic, nic zacnego, chociaż swoje lata już ma. Żadne sreberko to, to nie jest. Dobra. Taka znajda, gaciak, guziczek, czterooki. Właściwie jego resztka, ale wchodzi coś, wchodzi. Mamy monetkę dwadzieścia pięć, ale czego dwadzieścia pięć? Czyżby to był jakiś żeton? A może to jest resztka guzika? To jest chyba jakaś monetka z napisem dwadzieścia pięć. Ciężko mi to powiedzieć. Okrągłe jest, z gównolitu jest zrobione. Nie wiem, może to był jakiś żeton. No, ciekawa znajda.
To ono tak samo. To tu nie ma takich średnich.
Pokaż. O kurde.
Tu jest sreberko. Pierwsze w tym roku.
Jeden krajcarek.
Mhm.
Standardowy.
Tu jest takie coś.
Bawaria. O, listek. Ty, to też może być srebro. Tak. Też może być srebrny listek.
Arsenieczek.
No.
Tylko taki łysy.
Aha.
No i tu też takie pozłocane coś.
Guziuczek.
Tu fenol.
O, tysiąc siedemset pewnie któryś rok. Jeden fenik, tak, pruski.
Tutaj coś. Coś tam troszkę widać, ale...
Guzior.
No i tu tak, taka...
Może być wojsk bawarskich.
Taka łezka, nie wiem jak to nazwać.
No coś ci tam wychodzi. Coś wychodzi.
Nieźle.
O, a tutaj od czego to mogło być? Od szpil?
Albo szafka.
Albo od szafy, od szafeczki, albo takiej na biżuterię.
Mhm.
<laughs> Teraz tylko trzeba znaleźć biżuterię.
No, nieźle.
Dobra, to szukamy dalej.
A ty co masz?
Chyba, moi drodzy, doczekałem się konkretnej monety. Jeden fenik, tysiąc osiemset. tysiąc osiemset. Któryś rok, nie widzę. czterdziesty szósty. Pruski, bajerowski. Jest bajerowski. Z tą lilijką, herb. Fajnie. Ładnie wysycha. Macie zdjęcie. Jeden fenik, jeden fenik. Do lekkiego tutaj przeczyszczenia, ale o, jak pięknie już wyszło. Macie tutaj. Super. Zobaczcie, jaka jama na skraju polu. Pola.
Wiele korytarzy ma, głębokich. Ciekawe, kto to zrobił takie coś. Królik, zając, a może jakieś inne zwierzę. Dajcie znać, co może na polu robić takie jamy. Naprawdę głębokie. Słuchajcie, na początku myślałem, że to jest monetka. Pufę. Eust. Raczej to nie jest moneta. A może? Cholercia wie, nie, raczej nie, nie, to jest za miękkie aluminium. Dobrze, otworzymy, zobaczymy, co to jest. Tak, zwykle aluminium. Jakieś, jakieś oznakowanie. Dobra. Równe dwie godzinki kopania. Tutaj mamy końcówkę, dupkę od łuski. Jeszcze z piętnaście minut i kończymy. Myślę, że jeszcze wpadnie jedna monetka. Tak by wypadało. Tak by było przyzwoicie. Słuchajcie, tu jest coś dobrego. Ja to w międzyczasie nagram na telefonie. Zobaczymy, czy to jest srebro. Czy to będzie jeden krajcar? Tak, mam sreberko. Jeden krajcar, bardzo ładny stan. tysiąc osiemset który? tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty rok. Pięknie. Tak on się prezentuje. I tak się on prezentuje tutaj. Bardzo ładnie. Czyli wyszło bardzo znakomicie na koniec. Kurde, jak zaczyna sypać na koniec, zobaczcie. Wtedy mówiłem, że była siedemnasta i przydałaby się moneta. Jest siedemnasta dwanaście, a w międzyczasie było sreberko. A tu mamy... Co my tu mamy? Cholerka wie, co my tu mamy. No i myślałem, że to jest może jakiś medalik. No dobra. Jeszcze może z jeden sygnał. Umówiliśmy się, że kopiemy do piętnaście po, po piątej, bo, bo, bo zaraz będzie ciemno. Dobra, ostatni sygnał Dawida. Pokazuj, co tam ci wyszło.
Może jutro. Sygnał duch.
Sygnał duch. Dobra. Kończymy na dzisiaj, co? Ja już mam styks, poza tym już się ciemno robi. Dobra, zrobimy szybkie podsumowanie twoje i spiżdżalamy.
No, u Dawida pełna moneciarka. Z takich złotych rzeczy to pięćdziesiąt centów współczesne. Tu mamy tego krajcarka, tak?
Nie, to jest y, nowy, aktualny.
O!
Tu jest ten.
A tutaj jest ten bajerowski, typowy bajerowski, a tu jest pruski, czyli masz dwa krajcarki. Ale bardzo ładnie. Co tutaj jeszcze masz za monetki?
Z nowości jeszcze to. Takie coś z jedynką.
Aha, czyli Cesarstwo Niemieckie, jedyneczka, bardzo ładnie. Co tu? Napoleoński? Myślisz? Nie, to nie jest napoleoński, to jest, myślę, że jakiś wojskowy chyba, może z Cesarstwa Niemieckiego, a może pruski.
Ciężko.
Taka obrącz, obrącz. No i trochę guziczków ci wyszło. No, jest. Czyli jest się czym pochwalić.
Coś tam jest.
Opa!
Dwa srebrka.
Dawidek się dzisiaj postarał. U mnie też nie, na, nie najgorzej. Dobra, widzimy się na podsumowaniu u mnie. Dziękuję ci. I do zobaczenia. Co, jak jutro.
No jutro.
Jak będzie ładna pogoda. No to witam serdecznie u mnie na podsumowaniu. Tu mamy dwudziestkę piątkę, nie wiadomo od czego to jest, ale na pewno swoje lata ma. Guzik, gaciak, dwadzieścia centów współczesny, taka plomba. Jeden fenik z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Już taka wstępna konserwacja, muszę to jeszcze doczyścić, tak to wygląda przy tym świetle. No lepiej by to wyglądało w świetle dziennym, ale no już mamy późny wieczór. O, tak się prezentuje. No i znajdką dnia jest ten jeden krajcar z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku. Bawarski, właściwie pruski. Jeden z najbardziej standardowych. One wychodzą dosyć słabe jakościowo, ale ten jeszcze w miarę tak wygląda. No dobra, nie przedłużając, dziękuję Wam serdecznie za dziś i widzimy się już na kolejnych wykopkach. Cześć.